Rozmieszczenie zwierząt na świecie można rozpatrywać w zależności od czynników ekologicznych, biomy lub uwarunkowań geograficznych. Oczywiście nie są to całkiem różne systemy, bo położenie geograficzne w znacznym stopniu decyduje o wielu, zwłaszcza abiotycznych czynnikach ekologicznych. Prehistoria zoogeografii to okres gromadzenia informacji o rozmieszczeniu zwierząt. Początkowo dostarczali ich kupcy i podróżnicy, uczestnicy wypraw wojennych. O powstaniu nowej dziedziny nauki możemy mówić wówczas, gdy te luźne i przypadkowe zapiski i wiadomości zaczęto zbierać i systematyzować. Zrodziło to potrzebę badań ukierunkowanych na uzupełnianie wiedzy. Organizowano wyprawy mające na celu już nie podbój nowo odkrytych części świata i wysp, ale ich badanie i opisywanie. W takich wyprawach uczestniczyli przyrodnicy, których zadaniem było opisywanie i kolekcjonowanie okazów roślin i zwierząt. Jedną z takich wypraw była dwuletnia naukowa podróż dookoła świata na żaglowcu Beagle, w której uczestniczył Karol Darwin. Około połowy XIX wieku w zoogeografii pojawił się nowy kierunek polegający na dzieleniu świata na krainy lub państwa zwierzęce. Jednym z pierwszych był Philip Luttrell Scalter, który swój system regionalizacji zoogeograficznej świata oparł na geograficznym rozmieszczeniu ptaków. Później pojawiło się wiele innych propozycji uwzględniających rozmieszczenie innych grup zwierząt. Uczestnikiem tej dyskusji był m.in. przyrodnik i podróżnik, współautor teorii ewolucji Alfred Wallace. Zdawał on sobie sprawę z tego, że różnice w zdolnościach lokomotorycznych i wymaganiach ekologicznych różnych grup zwierząt powodują, że nie uda się zaproponować jednego, uniwersalnego schematu, który odpowiadałby bez zastrzeżeń rozmieszczeniu wszystkich grup zwierząt. Uważał też, że spory o szczegółowy przebieg granic między krainami są jałowe, gdyż ze swej natury przejścia między nimi są płynne i nieostre. Przedstawił on własną koncepcję podziału lądów na krainy, która była bardzo ogólna i być może dzięki temu została powszechnie przyjęta i używana jest do dziś. Wallace wyróżnił 6 zasadniczych krain zoogeograficznych. Kraina plearktyczna obejmuje Europę, północną Afrykę, mniej więcej do połowy Sahary, i Azję Północną, aż do pustyni Tar, Himalajów i działu wód rzek Huangho i Yangtze.
Kraina nearktyczna to cała niemal Ameryka Północna, aż do pustyń środkowego Meksyku. Kraina etiopska zajmuje Afrykę na południe od Sahary i Madagaskar. W skład krainy orientalnej wchodzą Indie, Chiny na południe od działu wód Huangho i Yangtze, Indochiny i Indonezja. Kraina neotropikalna obejmuje Amerykę Południową i Środkową do środkowego Meksyku oraz Antyle. Do krainy australijskiej zalicza się Australię, Tasmanię, Nową Zelandię, Nową Gwineę i wiele mniejszych wysp. W Palearktyce ssaków charakterystycznych jest niewiele. Tylko dwie rodziny gryzoni, ślepce i selewniki, które mogą być traktowane jako endemity. Palearktyka posiada wiele grup zwierząt wspólnych z sąsiednimi krainami. Podobne, niemal identyczne są fauny strefy arktycznej Palearktyki i Nearktyki. Wymienić tu można niedźwiedzia polarnego, pieśćca, renifera i jego amerykańskiego odpowiednika karibu. Spokrewnione, choć należące do innych gatunków, są lemingi obu krain. Naturalne występowanie woła piżmowego ograniczone jest obecnie do Nearktyki, ale szczątki tych zwierząt znajdowane są w całej Arktyce. Dalej na południe, w obu krainach, spotykamy również wiele zwierząt blisko spokrewnionych, należących do tych samych rodzajów, na przykład niedźwiedzie, wilki, lisy, rosomaki, rysie, jelenie, łosie, bobry, zające. Także żubr i bizon należą do jednego rodzaju. Te podobieństwa tłumaczy się możliwościami przechodzenia zwierząt między kontynentami przez lądowy przesmyk w rejonie cieśniny Beringa, który wyłaniał się w przeszłości wielokrotnie, gdyż poziom morza był niższy niż obecnie. Dodatkową możliwością pokonywania bariery morskiej w strefie chłodnej jest dryfowanie na krach lodowych. Jest to sposób, z którego nie mogą korzystać zwierzęta cieplejszych stron. Palearktykę i Nearktykę łączy się czasami i traktuje jako jedną krainę – Holaktykę. W Palearktyce do takich elementów pochodzenia południowego należą na przykład pandy, wielka i mała, tygrys i makak japoński, wywodzące się z krainy orientalnej i związane z krainą etiopską antylopy, oryks, adaks. Jeżozwierz, góralki i małpa magot, występująca na północy Afryki i na Gibraltarze.
W Nearktyce jako przykłady endemitów można wymienić kozła śnieżnego, widłoroga, skunksa, kojota i pierwotnego gryzonia sewela. Z krainą neotropikalną wspólne są na przykład pekari, szop, jaguar, puma, opos, pancernik i igłozwierz, czyli urson. Kraina etiopska ma w swojej faunie sporo endemitów. Wymienić można bardziej znane: mrównika, zwanego prosięciem ziemnym, hipopotama nilowego i karłowatego, żyrafę i okapi. Endemiczne są także dwie małpy człekokształtne, szympans i goryl oraz drapieżniki likaon, serwal i hiena cętkowana. Szereg gatunków, np. lew, lampart, gepard, hiena pręgowana, obejmuje swym zasięgiem również krainę orientalną. Inne grupy ssaków: słonie, nosorożce, wiwery, antylopy, gazele, bawoły i małpy wąskonose, np. koczkodanowate, reprezentowane są w obu krainach, ale przez różne rodzaje lub gatunki. Kraina orientalna, podobnie jak etiopska, jest dość jednorodna klimatycznie. Leży w strefie tropikalnej. Jest znacznie bardziej rozczłonkowana niż kraina etiopska, gdyż dzieli się na szereg wysp i półwyspów. Taka sytuacja, izolacja, sprzyja powstawaniu i utrzymywaniu się gatunków endemicznych występujących niekiedy tylko na jednej wyspie. Niewiele jest jednak w krainie orientalnej endemicznych rodzin, ponieważ niemal wszystkie mają swoich reprezentantów również w Palearktyce lub krainie etiopskiej. Do takich oryginalnych orientalnych zwierząt należą latawce, których przedstawicielem jest mistrz lotu szybowcowego lotokot i trzy grupy zaliczane do naczelnych: tupaje, wyraki i gibony. Te ostatnie, czasami zaliczane do małp człekokształtnych, najlepiej opanowały sztukę brachiacji, czyli poruszania się po gałęziach drzew na rękach. Gatunki orientalne, choć mające krewniaków w innych krainach, to na przykład słoń indyjski, nosorożec indyjski, człekokształtna małpa orangutan, różne gatunki bawołów, gaur, gajal, banteng i bawół indyjski. Najbliżsi krewni tapira malajskiego to trzy gatunki tapirów żyjące w Ameryce Południowej. Największym drapieżnikiem krainy jest tygrys. W różnych częściach jego zasięgu żyją podgatunki tygrysa różniące się wielkością, grubością futra i ubarwieniem, na przykład tygrys irański, indyjski, chiński, sumatrzański, czyli jawajski. Największy jest występujący w Palearktyce tygrys syberyjski.
Ogólnie rzecz biorąc, zróżnicowanie wielkości tygrysów ilustruje jedną z tzw. reguł zoogeograficznych, reguła Bergmana, według której w obrębie zasięgu gatunku lub wyższego taksonu wielkość zwierząt rośnie wraz z ochładzaniem się klimatu. Kraina neotropikalna przez długi czas była izolowana od innych krain, ponieważ połączenie obu Ameryk jest stosunkowo młode. Fauna tej krainy obfituje więc w endemity. Guanako, dziki przodek lamy i alpaki, należy do rodziny wielbłądowatych, która ma pozostałych przedstawicieli baktariana i dromadera w Palearktyce. Endemiczne są liczne gryzonie, do których należą świnki morskie, aguti, paka, mara i największy gryzoń świata, prowadząca ziemnowodny tryb życia kapibara. Stąd pochodzą zwierzęta futerkowe, nutrie i szynszyle. Endemiczną grupą nietoperzy są wampiry, a spośród drapieżników wymienić można wilka grzywiastego, psa leśnego, kota pampasowego, jaguarundi i niedźwiedzia andyjskiego. Naczelne krainy neotropikalnej tworzą endemiczną grupę. To małpy szerokonose, takie jak wyjce, czepiaki, wełniaki, kapucynki i pazurkowce. Większość z nich odznacza się chwytnym ogonem i prowadzi nadrzewne życie. Endemiczną grupą były przed połączeniem Ameryk szczerbacze, do których zalicza się mrówkojady, pancerniki i leniwce. Obecnie tylko te ostatnie mają zasięg ograniczony do neotropików. Pozostałe opanowały również część Nearktyki. Kraina australijska jest najlepiej izolowana i najbardziej podzielona wewnętrznie na liczne, różniące się rozmiarami wyspy. Zdecydowana większość występujących tu ssaków to endemity. Niemal wszystkie australijskie ssaki to torbacze. Wymienić można diabła tasmańskiego, kunę workowatą, workowatego mrówkojada, kreta, myszy i skoczki pustynne, lotopałankę, koale oraz dużą i zróżnicowaną rodzinę kangurów. Choć torbacze są tak charakterystyczne dla krainy australijskiej, należy pamiętać, że jako rząd nie są tu endemitami. W Ameryce Południowej żyje inna grupa, dydelfy, czyli oposy. Niektóre z nich, na przykład opos wirginijski, objęły swym zasięgiem także część Nearktyki. Oryginalną i całkowicie endemiczną grupą ssaków australijskich są stekowce, dziobak i dwa gatunki kolczatek. Spośród ssaków łożyskowych w naturalny sposób dotarły do tej krainy tylko niektóre nietoperze i być może myszowate. Te ostatnie, jak się wydaje, mogły tu dotrzeć wraz z pierwszymi ludźmi, podobnie jak dingo, będący prawdopodobnie zdziczałym psem domowym.
Warto podkreślić dwie rzeczy. Po pierwsze, przedstawiona charakterystyka dotyczy Australii, Tasmanii, w mniejszym stopniu Nowej Gwinei. Na pozostałych wyspach rodzimych ssaków jest niewiele lub brak ich zupełnie. Po drugie, powyższy opis przedstawia rodzimą, pierwotną faunę krainy. Obecnie występuje tu wiele gatunków ssaków łożyskowych, a także przedstawicieli innych grup zwierząt, celowo lub przypadkowo przywiezionych przez Europejczyków. Najbardziej znanym przykładem niewinnego stworzenia, które w Australii stało się plagą, jest królik. Mimo licznych i różnorodnych prób opanowania wzrostu populacji królików, sytuacja wciąż wymyka się spod kontroli i zagraża interesom farmerów, jak i rodzimej faunie australijskiej. Niektóre grupy zwierząt mają ograniczone zasięgi, są endemitami. Przykładem mogą być należące do gryzoni tukotuki, kolczatki czy kretoszczury lub zaliczane do owadożernych złotokrety. Wiele jest takich ssaków, którym udało się przekroczyć naturalne geograficzne bariery i opanować kilka kontynentów. Taksony, obejmujące zasięgiem wszystkie lub prawie wszystkie kontynenty, nazywamy kosmopolitycznymi. Nie jest przypadkiem, że większość kosmopolitycznych rodzin to zwierzęta sprawne lokomotorycznie, np. niektóre nietoperze i ekologicznie plastyczne, np. nietoperze mroczkowate, gryzonie z rodziny myszowatych, ryjówkowate z owadożernych, psowate, kotowate i łasicowate z drapieżnych. Kosmopolityczne, choć w oceanicznej, a nie lądowej skali, są delfinowate.